Bajeczki do poduszeczki, bajeczki do poduszeczki.
Witajcie, kochani. Kolejny odcinek naszej bajkowej podróży z cyklu Bajeczki do poduszeczki przeniesie nas w krainę wierszy pana Juliana Tuwima. Z pewnością go znacie i czytaliście mnóstwo jego wierszy. Myślę, że te, które Wam za chwilę przeczytam, należą do najbardziej lubianych i najbardziej znanych. Gotowi? No to zaczynamy. Tym razem w krainie pana Juliana. Pierwszy wiersz nosi tytuł O panu Tralalińskim. Zobaczcie, tu są nawet piękne ilustracje. Co tu się dzieje? Jakie kolorowe tralalulki. No, to czytamy. W Śpiewowicach, w pięknym mieście, na ulicy Wesolińskiej, mieszka sobie słynny śpiewak, pan Tralisław Tralaliński. Jego żona, Tralalona, jego córka, Trala Lurka, jego synek, Trala Linek, jego piesek, Trala Lesek. No, a kotek? Jest też kotek. Kotek zwie się Trala Lotek. Oprócz tego jest papuszka, bardzo śmieszna tralaluszka. Codziennie rano, po śniadaniu, zbiera się to zacne grono, by powtórzyć na cześć mistrza jego piosnkę ulubioną. Gdy podniesie pan Tralisław swą pałeczkę tralaleczkę, wszyscy milkną, a po chwili słychać, cały chór śpiewa piosneczkę. Gotowi? Trala, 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 trala.
Tak to pana Tralisława jego świetny chór wychwala. Wyśpiewują, tralalują, a sam mistrz batutę ujął i sam w śpiewie się rozpala. Tralololo, tralolololo. I już z kuchni, z garażu słychać pieśń o gospodarzu. Już śpiewają domownicy i przechodnie na ulicy. Jego szofer, trala-lofer, i kucharka, trala-larka, pokojówka, trala-lówka i gazeciarz, tralaleciarz, i sklepikarz, tralalikarz, i policjant, tralalicjant, i adwokat, tralalokat, i pan doktor, tralaloktor, nawet mała myszka, szara tralaliszka, choć się boi, kotka, kotka tralalotka, siadła sobie w kątku, w ciemnym tralalątku i też piszczy cichuteńko. Trala, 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 ale zapiszczała. Zobaczcie, tu jest całe miasto i ten szofer tralofer, i pan doktor tralaloktor, i adwokat tralalokat. O, ale się podziało. Spróbujecie zaśpiewać ze mną? Trala. Powtarzajcie po prostu. Trala. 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 Super, a można też nisko śpiewać. Trala, trala. Teraz wy? Super! Trala, trala. <laughs> Bardzo pięknie. Kolejny wierszyk pana Juliana Tuwima. Jestem przekonana, że ten to już na pewno znacie. Nosi tytuł Słoń Trąbalski. Pamiętacie, co mu się takiego przytrafiało ciągle? Oto jest nasz słoń Trąbalski, ależ piękną trąbę ma, nieprawdaż? Był sobie słoń. Wielki, jak słoń. Zwał się ten słoń Tomasz Trąbalski. Wszystko, co miał, było jak słoń. Lecz straszny był zapominalski.
Słoniową miał głowę i nogi słoniowe i kły z prawdziwej kości słoniowej i trąbę, którą wspaniale kręcił, wszystko słoniowe. Oprócz pamięci. Zaprosił kolegów słoni na karty. Na 3:30. Przychodzą, ryczą. Dzień dobry, kolego! Nikt nie odpowiada. Nie ma Trąbalskiego. Zapomniał. Wyszedł. Miał pójść do państwa krokodylów na filiżankę wody z Nilu. Zapomniał. Nie przyszedł. Ma on chłopczyka i dziewczynkę, miłego słonika i słoninkę. Bardzo kocha te swoje słonięta. Ale ich imion nie pamięta. Synek nazywa się Biały Ząbek, a ojciec woła: Trąbek, Bąbek! Córeczka ma na imię po prostu Kachna, a ojciec woła: Grubachna, Wielgachna! Zobaczcie, to koledzy, którzy przyszli do niego, aby pograć w karty, tylko zapomniał, że się z nimi umówił, więc go nie było. A tu państwo krokodylostwo, które to czekało na wizytę słonia Trąbalskiego, Tomasza Trąbalskiego, ale się nie pojawił, bo zapomniał. A tu taka pyszna woda z Nilu miała być podana. Nawet gdy własne imię wymawia, gdy się na przykład komuś przedstawia, często się myli Tomasz Trąbalski i mówi: jestem Tomasz Bimbalski. Żonę ma taką, jakby 6 żon miał. Imię jej Bania, ale zapomniał. No i ta żona kiedyś powiada: idź do doktora, niechaj cię zbada, niech cię wyleczy na stare lata. Więc zaraz poszedł do adwokata, potem do szewca i do rejenta i wszędzie mówi, że nie pamięta. Dobrze wiedziałem, lecz zapomniałem. Może ktoś z panów wie, czego chciałem? Zobaczcie, jaką ma piękną rodzinkę nasz Tomasz Trąbalski. Żona, córeczka i synek.
Och, błąka się, krąży, jest coraz później, aż do kowala trafił, do kuźni. Ten chciał go podkuć, więc oprzytomniał, przypomniał sobie to, co zapomniał. Kowal go zbadał, miechem podmuchał, zajrzał do gardła, zajrzał do ucha, potem opukał młotem kowalskim i mówi: Wiem już, panie Trąbalski, co dzień na głowę wody kubełek oraz na trąbie zrobić supełek. I chlust go wodą, sekundę trwało i w supeł związał trąbę wspaniałą. Pędem poleciał Tomasz do domu, żona w krzyk: Co to? Nie mów nikomu, to dla pamięci. O czym? No chciałem. Co chciałeś? Nie wiem, już zapomniałem. Ależ ten Trąbalski, zapominalski. Zobaczcie, tutaj kowal wiąże mu trąbę na supełek. I kubeł zimnej wody, żeby oprzytomniał, też dostał na głowę. Kochani, te dwa wierszyki o panu Tralalińskim i o słoniu Tomaszu Trąbalskim rozpoczęły cykl naszych bajkowych spotkań z panem Julianem Tuwimem. Jeśli wam się podobają, to zapraszam na kolejne. A tymczasem życzę wam cudnego dnia, a być może kolorowych snów. Do zobaczenia, pa!